Dzisiaj część druga związków na odległość. Inaczej wyglądają związki na odległość par, które wcześniej ze sobą mieszkały. Najczęściej decyzja o tym, żeby się rozdzielić, wynika przede wszystkim ze względów zawodowych i finansowych. W tych związkach lęk o rozpad ich trwałości jest znacznie wyższy niż w relacjach i związkach na odległość, które powstały właśnie chociażby z takich relacji. Trochę łatwiej jest parom, które nie posiadają dzieci. Wówczas po roku nieobecności można podejmować decyzję, czy zmieniamy miejsce zamieszkania. Mieszkanie, dom zawsze można wynająć albo sprzedać i kupić w nowym miejscu. Trochę inaczej wygląda sytuacja u osób, które posiadają dzieci. Najczęściej matka zostaje z nimi w domu, a ojciec opuszcza rodzinny dom. Trudno jest naprawdę powiedzieć, komu jest łatwiej, a komu trudniej. Oboje partnerzy przeżywają to dokładnie tak samo i nie powinno być to kartą przetargową w waszych relacjach. By przetrwać czas rozłąki, trzeba wprowadzić kilka zasad. Pierwszą nadrzędną zasadą jest tak zwane posiedzenie rodzinne. To wspólnie musicie usiąść i przedyskutować na poziomie i serca, i rozumu, że faktycznie takiej rozłąki potrzebujecie. Nie powinny być w tym pomijane dzieci, jeżeli macie. Dzieci też powinny wiedzieć, na jaki czasookres jeden z rodziców nie będzie codziennie funkcjonował w waszym systemie. I nie ma tu znaczenia, czy dzieci są małe, czy w okresie dojrzewania. Każdy, dokładnie każdy członek rodziny czuje separację w momencie, kiedy jeden z rodziców wyjeżdża. Po przegadaniu zasad, czyli podjęciu decyzji, że decydujemy się na rozłąkę, kolejnym etapem jest przegadanie własnych lęków. Lęk separacyjny. On się zawsze pojawia w momencie, kiedy decydujemy się na rozłąkę.
Dobrze jest porozmawiać, jak sobie będziecie z tym dawać radę, czego się tak naprawdę boicie i czego oczekujecie ze strony partnera. Tutaj też powinno zadziałać prawo wyłączności i prawo lojalności wobec partnera. Kolejnym punktem jest czas. Czas, jaki sobie dajecie w czasie rozmów. Czy to poprzez Skype'a, czy FaceTime'a, czy poprzez codzienne wiadomości i rozmowy przez telefon. Ten czas powinien być podzielony na tak zwane trzy elementy. Pierwszy to jest czas, wasz czas, waszej intymności. Czas na rozmowy z dziećmi i czas na rozmowę o finansach. Nie wolno ich wszystkich mieszać. Można wykorzystać czas na rozmowę z dziećmi na moment, kiedy możesz wziąć spokojnie kąpiel, bo wiesz, że tato będzie na przykład czytał bajki waszym dzieciom. Nie należy partnera oddzielać od spraw typowo domowych. Kiedy wasze nastoletnie dzieci będą chciały zgodę od ciebie nad wyjście na imprezę czy jakąkolwiek zakup nowych rzeczy, pamiętajcie, że tą decyzję powinniście podejmować razem, w zgodzie z partnerem. Nic się nie stanie, jeżeli dziecko napisze do ojca czy napisze do mamy, że ma zamiar i chce, by rodzic wyraził zgodę na zakup czy na wyjazd. Czas na waszą intymność. Pamiętacie? Tworzymy ją już od samego początku dnia. To są wiadomości miłe, przeznaczone tylko i wyłącznie dla twojego partnera. Tak, by przygotować go i siebie na wieczór i waszą randkę. I czas na rozmowę o finansach. Tu bezwzględnie potrzebny jest odpowiedni moment na to, żeby dyskutować, na co trzeba przelać pieniądze, co trzeba kupić i wspólne decyzje związane właśnie z finansami. Można na to przeznaczyć jeden dzień w miesiącu, kiedy zbliżają się wszelkie opłaty. Wówczas wspólnie rozmawiamy, na co zostają pieniądze przelewane. Dlaczego to jest takie istotne? Chociażby po to, żeby żadna ze stron nie czuła się bankomatem, który nie wie, na co są wydatkowane wasze wspólne pieniądze. Dobrze jest mieć też w domu osobę, która jest przysłowiową złotą rączką. Czyli w momencie, kiedy nie ma partnera na miejscu, a wystąpi jakaś awaria, wówczas taki, nie wiem, wujek czy znajomy zawsze może wpaść i naprawić to, co się uszkodziło. Moi drodzy panowie, jeżeli to wy jesteście poza domem, pamiętajcie, że relacja na odległość buduje się przede wszystkim przez rozmowę.
No i wiem, tutaj jest ogromny dla Was problem, bo trzeba wypracować własne reguły i własne zasady komunikacji, chociażby z, własne, z dziećmi, ale też i z małżonką. Dlaczego to jest takie istotne? Bo Wasze dzieci potrzebują rozmów z Wami, ale nie pytania standardowe o szkołę, o zadania, czy co w domu robicie. Tylko takie szczere, rodzinne rozmowy. Można, jak już wcześniej mówiłam, czytać dzieciom bajki, pograć z nimi online, nawet pogotować. Jest tyle możliwości i ogranicza Was tylko i wyłącznie Wasza kreatywność. Nie pozwólcie, by rozłąka wpłynęła na Wasze relacje z dziećmi. Mini niespodzianki mile widziane, pod warunkiem, że Twoje odwiedzi-, odwiedziny u partnera są podyktowane szczerą intencją spotkania się z nim, a nie kontrolą. Odwiedziny w domu, czyli przyjazd partnera do domu powinno być taką równowagą między nadrobieniem zaległości, ale też i relaksem, wspólnie spędzonym czasem. O tym należy pamiętać, że moment, kiedy zjawia się nasz mąż czy nasza żona w domu, to nie tylko czas na gotowanie, pranie, sprzątanie, naprawianie rzeczy, które w domu nam szwankują, ale przede wszystkim to czas na wspólne bycie, wspólne spacery, wspólne wyjazdy i rozmowy. Związki na odległość różnią się od związków stacjonarnych. Należy pamiętać, że te zasady i reguły, które funkcjonowały w momencie, kiedy mieszkaliśmy ze sobą razem, nie sprawdzają się w momencie, kiedy mieszkamy oddzielnie. Trzeba na nowo wypracować nową przestrzeń i dla siebie, i dla relacji, które tworzymy na odległość ze własnym partnerem. Dobrze jest znaleźć czas na własne przyjemności, na dodatkowy kurs, wspólne może być szkolenie, zajęcia fitness czy nauka języka. W związku z tym, czy związki na odległość mają rację bytu? Oczywiście, że tak. Znam wiele par, które zdecydowały się właśnie na takie życie. Sama wywodzę się z takiej rodziny. Mój tato i mama zdecydowali się na pięcioletnią rozłąkę. Wrócił w momencie, a właściwie w czasie naszego dojrzewania. Nie był to łatwy okres, ale można było na nowo wypracować nowe zasady w domu. Znam też parę, która przez lata mieszkała oddzielnie i wspólnie zdecydowali, że chyba zamieszkają razem. Po roku wspólnego pobytu z powrotem wrócili do relacji na odległość. Można. Trzeba wspólnie podejmować decyzje i pracować nad własnymi emocjami i relacjami z partnerem, a wszystko się uda. Podejmujcie mądre decyzje.